Bardzo ekscytujący dzień dzisiaj. Otóż właśnie odbywa się inauguracja wejścia firmy Konarscy Factory w zupełnie nowy sektor działalności, a mianowicie w produkcję filmową. Już nie tylko będę się zajmował muzyką, już nie tylko będę się zajmował edukacją, ale również organizacją produkcji filmowej. I szczerze mówiąc, ostatnie w zasadzie już prawie 10 lat, odkąd w liceum zacząłem regularnie tworzyć filmy, gdzieś podświadomie czułem, że prędzej czy później z tym filmem się zwiążę. W momencie, kiedy zakładałem firmę w styczniu, wiedziałem, że prędzej czy później chcę ją o ten sektor, powiedzmy, rozszerzyć. Ale w życiu, naprawdę w życiu bym się nie spodziewał, że nastąpi to tak szybko i z takim impetem. Nagrywamy dzisiaj dwa filmy i ten dzisiejszy vlog to będzie coś w stylu po prostu making offu do tych dwóch filmów. Są to dwa filmy, których ja jestem, myślę, że można by powiedzieć, producentem, ponieważ ja odpowiadam za organizację produkcji, za ogarnięcie budżetu, za sytuację prawną i tak dalej, i tak dalej. Ale producentem wykonawczym, czyli tak naprawdę, a nie, chyba na odwrót. Bliżej przedszkola jest producentem, a jestem producentem wykonawczym. Nie wiem, jeszcze w tych profesjonalnym nazewnictwie się nie łapię. Dzisiejszy plan zdjęciowy zaczął się totalnie hardkorowo, ponieważ wypożyczalnia, z której bierzemy sprzęt do nagrywania, sprzęt filmowy, no nie wchodząc w szczegóły, generalnie dostaliśmy ten sprzęt półtorej godziny później, niż mieliśmy go dostać. I to nam bardzo całą produkcję przesunęło. Teraz już od godziny wszyscy są na miejscu w lokalizacji nagrywania. Ścigamy się teraz tak naprawdę z czasem, ponieważ mamy półtorej godziny, o 18:00 mamy już zaczynać drugi film nagrywać z dwoma innymi aktorami w zupełnie innej lokalizacji, tak więc po prostu dzieje się niesamowicie dużo, ale dzieje się niesamowicie dużo dobra. To jest Kuba, nasz operator, Maciek, reżyser, powiedz coś mądrego. Dziękuję.
No właśnie.
Filip za dźwięk odpowiedzialny. Okej. Pięknie, nasze aktorki cudowne. Tak właśnie wygląda tworzenie filmów. Tworzenie filmów składa się w 95% z czekania, ale przynajmniej można czekać na różne rzeczy. Można czekać na operatora, można czekać na sprzęt, można czekać na telefon, na obsadę, na baterię.
Telefony wyciszyć wszyscy z wyjątkiem Magdy.
A właśnie, Magda, telefon ci dam. Słuchaj, w ramach wynagrodzenia największe wyzwanie dnia dzisiejszego to jest pogoda. Ponieważ W scenariuszu mamy napisane, że jest piękna pogoda i koleżanka przychodzi zaprosić drugą koleżankę na rowery, wyciągnąć ją na przygodę. No i tak, wszystko pięknie, dopóki nie sprawdziliśmy pogody na dzisiaj i się okazało, że będzie lało. Jak tutaj przyjechaliśmy, to po prostu była ulewa taka, że przejście z auta do domu sprawiło, że byliśmy przemoczeni do suchej nitki. Po czym zaczynamy się przygotowywać, zaczynamy się przygotowywać i nagle, kurczę, widzimy, wychodzi słońce. Nie żebym wywierał presję, ale wywieram. Mamy niesamowitą okazję, bo wyszło słońce. Cały dzień są czarne chmury, ale udało nam się na moment, więc musimy szybko nagrać scenę plenerową.
Zachodzi już, ale... O, przynajmniej.
Słońce się schowało. Jak tam sytuacja chmurowa wyjdzie? O, wychodzi, wychodzi, teraz, teraz, teraz!
Ale to co, ja mam ją nagrać tam z okna, tak?
Z okna, tak. Lampa... Miłosz, wyłącz lampę. Pomachasz? I nie wchodzisz, dopóki ja ci nie pokażę, żebyś weszła. Tak, tak, tak.
Pomacham, czekam.
Dziękujemy bardzo za słońce, niebiosa. Przydało się. Przydało się. Mamy jakieś dwugodzinne opóźnienie. Wszyscy są dość tacy wyluzowani, aż zastanawiam się, czy nie za bardzo, ale mówią, że zdążymy. Ja im ufam, to są profesjonaliści. Ja już zrobiłem wszystko, co do mnie należało. No i co? Zobaczmy, jak wygląda nagranie. To jest właśnie poświęcenie dla sztuki. Pokaż, ile masz miejsca na Czekaj, jak ty się tu mieścisz? <laughs>
To jest tak zwany operatorski szpagat. Możemy...
No, to ja jestem pod wrażeniem. Dobra, to ja już nie przeszkadzam.
A, mniej więcej tak.
Zostań aktorką, mówili. Będziesz miała ciekawe życie, mówili.
Dobra, jedziemy. Uwaga, kamera w zapisie.
W zapisie.
Ujęcie siódme, dubel drugi. Skończyliśmy właśnie pierwsze nagrania. Jak było? Film.
Super!
Otworzę, żeby nam się tu przewietrzyło.
Ale ty masz super miejsce na kamerę.
No. Specjalnie to auto kupowałem po to, żebym mógł w nim vlogować.
Świetne jest. Opóźnienie, ale poza tym to świetnie.
Mamy, ale słuchajcie, jak na opóźnienie, które mieliśmy ze sprzętem, to i tak mamy mało opóźnienia.
Mówiłem, że zdążymy? No kto mówił, że zdążymy?
Właśnie nagrywam making offa, jesteś w making offie.
No to będzie mój wizerunek, no super.
Musisz podpisać zgodę.
Jeszcze nie podpisałem, także spokojnie. Maciek, jedna prośba, jakbyście mogli tam z Miłoszem siedzieć i też rozmawiać, żeby jakby nadać tej głębi, że coś się dzieje.
Ja tam mam w sumie obserwować.
No wiem. Właśnie nie wiem, jak to dograć.
Jeszcze raz? Dobra, to teraz możemy jeszcze przy okazji zrobić detal na to, jak tę kawę słodzi. Będziesz słodził kawę?
Tak, żeby ułożyło się w krąg. Końce wstążki zszywasz krawędziami w jedną stronę.
Ja bym bardzo chciał pozdrowić tutaj taką panią miłą, która nam to wszystko tutaj zrobiła. No te tosty są wyśmienite w ogóle.
Dziękujemy bardzo C2 Południe Cafe za zgodzenie się na ugoszczenie nas. I było cudownie i smacznie i w ogóle.
Polecamy.
Polecamy.
Zapraszam do ostatniego dubla.
I kończymy.
A skorzystam.
Zapraszam.
Dźwięk w zapisie.
Kamera w zapisie.
Ujęcie 1564, take 54.
Akcja.
No co ty dzisiaj taki...
Padam ze zmęczenia. Wczoraj siedzieliśmy do pierwszej w nocy.
Tak więc dziękuję, mamy to.
Dziękujemy. Mamy to tak, ogłaszam, że skończyliśmy już.
Kiedy zakładałem tą firmę, to ja się tak umówiłem, powiedziałem: Panie Boże, zakładam tą firmę, jestem tym, szczerze mówiąc, przerażony, czuję, że mnie to przerasta, ponieważ ja nigdy nie byłem osobą ogarniającą rzeczy od stron organizacyjnych, od stron formalnych, zawsze mnie to przerastało, zawsze się tego bałem. Mówiłem, okej, dobra, zakładam firmę, ty mi będziesz szefem i ty mi masz to ogarniać. I ty masz zrobić tak, żeby było dobrze, żebym ja się w tym jakoś odnalazł. I kurczę, 6 miesięcy później ja jestem odpowiedzialny za organizację produkcji filmowej. Coś, co jest karkołomnym wydarzeniem logistycznym, zgraniem ludzi, przejazdów, lokalizacji, sprzętów. I całkiem mi się to podoba. <laughs> Więc chwała panu po prostu za to, co się dzieje, za to, co on robi z tą firmą, bo naprawdę no, tempo jej rozwoju jest dla mnie zatrważające, bo ja się aż po prostu boję, co będzie dalej. Ja się już nie mogę doczekać tak naprawdę. Co mi jeszcze pan przygotował? Mój szef.